Yeah! Udało się!
Tak, kij jest cały.
Hej, tylko go znów nie popsuj. Znalezienie części nie było proste.
Nie martwcie się, tym razem będzie inaczej. Ostatnio użyłam mojej mocy przeciwko górze, by zawróciła. Dlatego kij się połamał. Tym razem zamierzam oddać moc górze. Całą moc na zawsze. Wtedy zawróci i weźmie moją moc ze sobą.
Stój! Ale czy to znaczy...
Tak, że góra stąd zniknie. A ja zostanę tutaj. Zwykła dziewczynka. Na zawsze.
Nie! Spróbuj czegoś innego!
Odkąd kij się zepsuł, myślałam o wszystkich górskich legendach, o całej mojej wiedzy. To jest jedyny sposób.
Ale...
Pomóżcie mi w tym. Zmotywujesz mnie, Gekson?
Rety, ale ty stracisz całą moc.
Muszę ratować wasze miasto.
Ona robi to, co trzeba. Potrzebuje nas. Dalej, Anju! Poradzisz sobie! Idź, Anju!
Wybacz mi, tajemnicza góro. Sprowadziłam twoją moc do miasta, więc tutaj przyszłaś. Zabierz swoją moc do swojego świata! Żegnaj. <laughs>
To prawda! Została zwykła ściana.
A ja jestem zwykłą dziewczynką.
Spróbujmy. Może się uda.
Ja doskonale znam tę górę. Mój czas tam już się skończył.
Stój! Patrz!
Ha?
Zrób ten trik!
Brawo, Anju!
Pokaż nam, co umiesz tu! Ha! Wiedziałem, że ci pokibicuję!
Ja nic nie rozumiem.
Ja tak, bo zrobiłaś w końcu, co trzeba. Oddałaś wszystko, by ratować miasto. I góra o tym wie.
Mogę wrócić. Dzięki, przyjaciele.
Pidżamersi możemy świętować!
A udało się świat uratować!
A nie udało się świat uratować!
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają Twoje ulubione seriale.